Za oddawanie tego życiodajnego płynu drugiego lutego dwa tysiące dwunastego roku wszyscy aktywni krwiodawcy z gminy Żarów zostali obdarowani nagrodami.
Spotkanie jest zawsze częścią naszej radości. Oprócz tego, że oddajemy krew dla ludzi, mamy coś też dla siebie. Tak, to nazwijmy dla siebie, bo nagrody są symboliczne.
Mamy nadzieję, że angażując krwiodawców w takie akcje, wywołuje się nie tylko satysfakcję wynikającą z faktu pomocy potrzebującym, ale również radość z udziału w zabawie obfitującej w upominki.
Każdy gest, który jesteśmy w stanie pozytywny, taki powiedzmy, przygotować dla naszych członków i im ofiarować, jest, jest dla nich nagrodą.
Nadzór nad prawidłowością losowania nagród sprawowała komisja powołana przez organizatorów w składzie Leszek Michalak, burmistrz miasta Żarów, Przemysław Sikora, kierownik referatu Funduszy Zewnętrznych Oświaty i Promocji oraz szefowie klubu krwiodawców Czesław Giemza i Czesław Janaś. Korzystając z okazji, burmistrz Leszek Michalak pogratulował zebranym uczestnikom wszystkich nagród oraz złożył serdeczne podziękowania. Z ogromną radością pragnę wyrazić swoją wdzięczność za Waszą postawę, godną najwyższego szacunku. Są w naszym świecie rzeczy, których nie da się kupić. Jedną z nich jest składanie przez Państwa takiego właśnie daru serca. Ów gest dobroduszności jest bardzo ważny, dlatego serdecznie za niego dziękuję.
Ciężko jest usiąść na fotelu i wyciągnąć rękę. Powiem szczerze, myliłem się. W pewnym momencie przyszedłem, usiadłem i tak już zostałem. Krwiodawstwo jest wpisane w moją rodzinę. Moi rodzice byli krwiodawcami i od małego zawsze oglądając ich odznaczenia i medale, było to dla mnie w pewnym momencie taką pasją, zostać krwiodawcą.
Największą nagrodą jest jednak to, co bezcenne, uśmiech człowieka, któremu uratowaliśmy życie.
Każdy, który czuje się zdrowy, może być honorowym dawcą krwi. Tym bardziej, że na terenie naszej gminy można tą krew oddać, nie trzeba nigdzie jeździć. Na tablicy ogłoszeń naszego klubu zawsze są podane dane, daty, kiedy są te akcje. Nie mamy chyba problemów. To jest tylko kwestia dobrej woli i chęci po prostu.